Okej, test transmisji na odsłuchu. Okej, test transmisji na odsłuchu. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, teraz to powinno ładnie słyszalne.
Okej.
Test transmisji na odsłuchu. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, teraz to powinno ładnie słyszalne.
Okej.
Test trans dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, teraz to powinno ładnie słyszalne.
Okej.
Test trans dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, teraz to powinno ładnie słyszalne.
Okej.
Test trans dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, teraz to powinno ładnie słyszalne.
Okej.
Test trans dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, teraz to powinno ładnie słyszalne.
Okej. Dobra.
Dobra. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, teraz to powinno ładnie słyszalne.
Okej. Dobra.
Dobra. dwa, trzy, cztery. Hmm. <coughs> Dobra. Ten mikrofon trzeba ustawić następująco. Co? I. Co? I. Dobra, o co chodzi z tym powtarzającym się dźwiękiem?
Co? I.
Dobra, o co chodzi z tym powtarzającym się dźwiękiem?
Co? I.
Raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Teraz to w ogóle się przerywa? O co chodzi?
I teraz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Teraz to w ogóle się przerywa? O co chodzi?
Dobra, zrobimy rozmowę za pomocą innego mikrofonu. Dobra, zrobimy rozmowę za pomocą innego mikrofonu. Dobra, zrobimy rozmowę za pomocą innego mikrofonu. Dobra, zrobimy...
W takim razie inaczej. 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 Co to za zapętlenie? <clears throat> Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny. Dobra, może to jest tego wina. Bitrate dźwięku jest dziwny.